Stara, nowa wystawa. Stara, dlatego że zostałam zaproszona przez Gminny Ośrodek Kultury i żeby zaprezentować starą wystawę, ale też przybyło trochę nowych zdjęć, parę zostało wymienionych z powodu niedosytu, także dlatego stara, nowa wystawa. Zdjęcia są moją pasją i właśnie chciałabym pokazywać moją podróż, która jest nie tylko przedstawianiem widoków, monumentów, ale przede wszystkim człowieka i środowiska, w którym on żyje. Tak? Zaczęło się przypadkowo, zupełnie. Wyjechałam na wycieczkę i chciałam wrócić tam, ujrzawszy to, co się dzieje, to, co zaczęło mnie zachwycać, czułam niedosyt. I stąd ten powrót i coraz jakby głębiej w to środowisko zaczęłam wchodzić. To jest kraj kontrastów. Dla mnie też to każda wyprawa jest jakby taką podróżą muzyczno-kulinarną też. Po prostu zachwyciła mnie też kuchnia Magrebu, która oprócz tego, że jest zdrowa, jest wyśmienita. I mam nadzieję, że tutaj osoby, które dzisiaj towarzyszyły mi podczas wernisażu, również wrócą do domu z takimi wrażeniami. I być może w przyszłości też coś w tym kierunku podziałamy. Tak nieodłącznie z Maroko póki co i mam nadzieję, że tak dalej będzie, że fascynacja będzie trwać i że cały czas w tym kierunku pójdę.